W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W ten ostatni piątek listopada, kiedy kończy się rok liturgiczny i zbliża się Adwent, stajemy dziś przed Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Jesteśmy tu, aby wynagrodzić Mu za grzechy nasze i całego świata, a także by przygotować nasze serca na Jego przyjście. Przyjmij, Jezu, tę modlitwę jako akt miłości, skruchy i pragnienia nawrócenia. Najmilszy Jezu, my, padając przed Twym ołtarzem, pragniemy Ci wynagrodzić za niewdzięczność, której Twoje serce doznaje. Pomnij, że i my bywamy słabi. Prosimy Cię najpierw o miłosierdzie dla siebie. Gotowi jesteśmy zadośćuczynić. Pragniemy, Panie, życiem naszym wynagradzać te winy przez wiarę żywą, miłość gorącą i czyny miłosierdzia. O Jezu, przyjmij, prosimy, nasze wynagrodzenie. Panie Jezu Chryste, przyjdź, przyjdź do naszych serc, do naszych rodzin i do całego świata. Oczyść nas, odnów i naucz czuwania, abyśmy byli gotowi. Przygotuj nas na święty czas Adwentu i na radość Twojego narodzenia w Betlejem.
Przyjdź, Panie Jezu, Maranatha, Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.